Zauważyłeś kiedyś? Czasami wszystko nagle cichnie. Ulice w dziwny sposób pustoszeją. Nawet ptaki milkną. Jakby świat, wyczuwając niewidzialne zagrożenie, wstrzymał oddech. W tym momencie coś porusza się w nas.
Nieokreślony niepokój.
W powietrzu pojawia się dziwny ciężar. Sekundy się wydłużają, czas zwalnia, a zamiast dźwięków rozbrzmiewa cisza. Człowiek nie potrafi tego zrozumieć, ale czuje, coś się zbliża. Czasami ta cisza poprzedza burzę. Czasami jest to moment tuż przed katastrofą. W historii ludzkości takie chwile zdarzały się wielokrotnie. Przed wielkimi wojnami, upadkiem imperiów, tuż przed wybuchem głodu i epidemii. Świat milknie, a potem zaczyna się apokalipsa. Teraz stoimy u progu jednej z takich chwil. A według niektórych tym razem nie będzie to tylko wielka wojna, ale upadek całego porządku. Ale co ciekawe, ten mroczny scenariusz nie jest tylko wizją współczesnych naukowców czy analityków politycznych. Znajduje się on również w przepowiedni człowieka, który żył 500 lat temu.
Nostradamus.
Jego mroczne i tajemnicze wersy od wieków dzielą ludzi. Niektórzy twierdzili, że są one bezsensowne, inni szukali w każdym wersie klucza do przyszłości. Ale teraz, gdy zestawimy te wersy z kryzysami naszych czasów, wyłania się przerażająca zgodność. A zgodnie z tą zgodnością przetrwa tylko 5 krajów. 5. To wszystko. Teraz wyjaśnię ci, które to kraje. Ale najpierw poznajmy autora tej przepowiedni. Bo bez zrozumienia, kim był, nie możemy pojąć głębi jego słów.
Underscore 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 underscore.
Michel de Nostredame.
W historii znany jako Nostradamus. Ten człowiek, o którym dziś opowiada się legendy, urodził się w 1503 roku w małym miasteczku Saint-Rémy-de-Provence na południu Francji. Był to jeden z najciemniejszych okresów w historii Europy. Epidemia dżumy, wojny religijne, konflikty między królami. Ludzie budzili się każdego ranka, wiedząc, że nie zobaczą jutra. Nostradamus w młodym wieku zdobył wykształcenie medyczne i został lekarzem. Jednak jego zainteresowania nie ograniczały się wyłącznie do chorób ciała. Obserwował gwiazdy, śledził ruchy planet i próbował zrozumieć, w jaki sposób niebo wpływa na losy ludzi. I w końcu twierdził, że zaczął widzieć przyszłość. W 1555 roku opublikował jedną z najbardziej tajemniczych książek wszechczasów, Les Prophéties, przepowiednie. Książka zawierała 942 czterowierszowe wiersze, czyli kwadry.
Ale te wiersze nie były zwyczajne. Każdy z nich był utkany z symboli, szyfrów, słów w starożytnej francuszczyźnie, łacinie i grece. Nie były one jasne, ale celowo niejasne. Niektóre kwadry opowiadały o krwawych wojnach, inne o klęskach żywiołowych. Niektóre opowiadały o upadku królów, zniszczeniu miast, nadejściu nieznanej epoki.
Minely Wiki.
I zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Wzrost potęgi Napoleona, podbój Europy przez Hitlera, a nawet ataki z 11 września. Niektórzy badacze twierdzili, że w czterowierszach Nostradamusa znaleźli zapowiedzi tych wydarzeń. Czy to był przypadek? A może naprawdę mieliśmy do czynienia z umysłem, który widział przyszłość? Do dziś nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ale jedno jest pewne. Ten człowiek napisał największą zagadkę w historii. A w tej zagadce znajduje się również ostatnia wielka wojna, która czeka ludzkość. Według Nostradamusa wojna ta wstrząśnie światem. Niebo stanie w płomieniach. Rzeki pokryją się krwią. A na koniec tylko 5 narodów przetrwa. Które to narody? Dlaczego właśnie one? Czym się wyróżniają? W następnej części wyruszymy w podróż do pierwszego z tych tajemniczych 5 krajów. Być może między wierszami przeszłości odnajdziemy naszą przyszłość. Wśród zapisów Nostradamusa znajdują się 4 wersy, które do dziś nie pasują do żadnego wydarzenia. Ani do wojny, ani do pojawienia się przywódcy, ani do przeszłej katastrofy. Może więc nadal nie miały one miejsca. W jednym z tych 4 wersów czytamy: W miejscu, gdzie płyną bliźniacze rzeki, wody zabarwią się krwią. Koronowany sokół spadnie z nieba. I w końcu pozostanie tylko 5 narodów. Pozostałe znikną w ciszy. Na pierwszy rzut oka może to wyglądać jak zwykły wiersz. Ale każde słowo może być symbolem. Bliźniacze rzeki. Czy chodzi o Tygrys i Eufrat, czyli Mezopotamia? Miejsce, w którym rozpoczęła się historia świata, ale także miejsce niezliczonych wojen. Koronowany sokół może reprezentować siłę dominującą na niebie. Być może supermocarstwo wyróżniające się siłami powietrznymi. Te wersy mogą wskazywać na ogromny konflikt, który nastąpi w przyszłości. Wojny, która nie będzie przypominała żadnej z dotychczasowych. Ani pierwszej wojny światowej, ani drugiej, ani zimnej wojny. Będzie to zniszczenie, które na nowo ukształtuje świat. I właśnie po tym zniszczeniu pozostanie tylko 5 krajów. Ten film ma na celu odnalezienie tych krajów. Ale to nie jest opowieść grozy.
To ostrzeżenie.
Ponieważ przepowiednie nie tylko opisują przeznaczenie, ale dają również szansę na jego zmianę. Przejdźmy teraz do kolejnej części i poznajmy pierwsze z tych 5 krajów.
Underscore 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 underscore.
Pierwszy kraj. Japonia. Może wydawać się małym krajem wyspiarskim, ale pod powierzchnią kryje się ogromna siła. W wierszach Nostradamusa pojawiają się następujące wersy, które, jak się uważa, odnoszą się do Japonii. Słońce ponownie wzejdzie, nie tracąc swojego blasku. Stalowe smoki będą patrolować morze, a ukryte ogrody pozostaną nietknięte. Mądrość przewyższy nawet najostrzejszy miecz Zachodu. Japonia znajduje się w izolowanym położeniu geograficznym. Otoczona jest morzami ze wschodu, zachodu, północy i południa. Może to być zarówno zaletą, jak i wadą. Ale historia nauczyła nas jednego. Japończycy potrafią się podnieść, bez względu na wszystko. W czasie II wojny światowej zostali zniszczeni przez dwie bomby atomowe. Jakby tego było mało, kilkadziesiąt lat później doświadczyli katastrofy nuklearnej. Walczyli z trzęsieniami ziemi, tsunami i innymi klęskami żywiołowymi. Ale za każdym razem powracali, niczym feniks z popiołów.
Silniejsi.
Bardziej zdyscyplinowani i bardziej spokojni. Prawdziwą siłą Japonii nie jest tylko technologia. To, co czyni ją silną, to świadomość społeczna, dyscyplina i przywiązanie do tradycji. Japończycy wiedzą, jak reagować na kryzys. Potrafią zaprowadzić porządek w chaosie. A to może być najważniejszym kluczem do przetrwania w powojennym świecie. To, co Nostradamus nazwał nietkniętych ogrodów, może być znakiem, że kultura japońska przetrwa nawet w środku wojny. Nawet w czasach kryzysu, zamiast paniki społecznej, następuje uporządkowana ewakuacja, cierpliwość w ciszy. Taka jest ich natura. I być może właśnie dlatego Japonia może być jednym z 5 krajów, które przetrwają. Ale to dopiero początek.
Bo następnym krajem.
Ogromny niedźwiedź, który przetrwa dzięki swojej ciszy. Drugi kraj, Rosja. Gigant, który przeraża swoją wielkością i dezorientuje swoją historią. Ale być może jego największa siła tkwi w jego ciszy. Wiersz Nostradamusa, który prawdopodobnie odnosi się do tego kraju, brzmi następująco. Na zamarzniętej ziemi niedźwiedź śpi. Pod tańczącymi na niebie światłami zamyka oczy. Oczekuje, podczas gdy wszystko wokół płonie. Nie atakuje, nie niszczy.
Ogień go omija.
Może to brzmieć jak poezja, ale może to być również kod strategii. Zamarznięte ziemie, czy istnieje lepszy opis Syberii? Niedźwiedź, symbol utożsamiany od wieków z Rosją. Światła tańczące na niebie, zorza polarna, czyli Aurora Borealis. Wszystkie te symbole wskazują na Rosję. A najważniejsze jest to, że niedźwiedź nie atakuje. Pozostaje w stanie uśpienia.
Strategia przetrwania, milczeć.
Podczas gdy świat pogrąża się w chaosie, ten kraj może przetrwać w swoich granicach dzięki izolacji zapewnionej przez ogromną powierzchnię. Nie zapominaj. Rosja jest krajem o największym obszarze lądowym na świecie. Tysiące kilometrów stepów, lasów i zamarzniętych pustyń. Niezliczone obszary, gdzie można uciec, ukryć się i zacząć od nowa w razie kryzysu.
Zasoby energetyczne?
Są.
Bogactwo naturalne?
Są. Lokalna produkcja.
Silna. Przewaga geograficzna? Bezsprzeczna.
I być może najważniejsze. Zamiast stawiać czoła, obserwować. Być czujnym, ale milczeć. W historii wiele imperiów upadło dzięki tej strategii. Ale niektóre właśnie dzięki temu przetrwały. Słowa Nostradamusa ogień go ominie mogą bezpośrednio odnosić się do tej strategii. Oznacza to, że kiedy wybuchnie wielka wojna, nie wygrają ci, którzy będą najgłośniej krzyczeć, ale ci, którzy pozostaną cisi. A Rosja jest krajem, który lepiej niż ktokolwiek inny wie, jak milczeć. Ale teraz przejdźmy do kolejnego kraju. Czasami to nie cisza, ale wiara i opór ratują. A kolejnym krajem na liście jest kraj znany ze swojego oporu.
Underscore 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 underscore.
Trzeci kraj. Stany Zjednoczone Ameryki. Być może najbardziej kontrowersyjna pozycja na tej liście. Ponieważ obrazy zawarte w czterowierszu Nostradamusa opisują jednocześnie zarówno zniszczenie, jak i odrodzenie. Orzeł zostanie zraniony. Miasta spłoną w płomieniach. Wśród tych pożarów rozświetlających noc flaga nie opadnie. Skrzydła spłoną, ale duch pozostanie niezachwiany. Orzeł będzie latał, nawet nad popiołami. Po przeczytaniu tego czterowiersza w umyśle natychmiast pojawia się obraz. Miasto w płomieniach.
Dym zaciemnia się niebo.
Ale nadal powiewająca flaga. Niektórzy postrzegają te wersy jako zapowiedź wielkiej wojny domowej. Inni interpretują je jako destrukcyjny atak z zewnątrz, a nawet uderzenie nuklearne. Ale w czterowierszu jest jeden szczegół, który zmienia wszystko. Flaga nie opadnie.
Oznacza to, że pomimo wszystko pozostanie na swoim miejscu. Ameryka doświadczyła w swojej historii niezliczonych kryzysów. Kryzysy gospodarcze, ataki terrorystyczne, podziały społeczne. Ale za każdym razem się podnosiła. Dlaczego? Ponieważ jej siła nie polega wyłącznie na czołgach, samolotach czy uprawnieniach do drukowania dolarów. Jej prawdziwą siłą jest elastyczność. To znaczy zdolność systemu do samoodnawiania się. Nie można również zapominać o jej położeniu geograficznym. Na wschodzie Atlantyk, na zachodzie Pacyfik, czyli naturalna strefa buforowa między dwoma wielkimi oceanami. Ta izolacja zwiększa prawdopodobieństwo, że wielka wojna nie dotknie kontynentu. No i oczywiście jest jeszcze technologia. Cyberobrona, sztuczna inteligencja, programy kosmiczne. Ameryka przygotowuje się nie tylko do wojen przeszłości, ale także przyszłości. W tym miejscu pojawia się stwierdzenie Nostradamusa. Skrzydła płoną, ale duch pozostaje niezachwiany. Ameryka może płonąć. Może być wstrząśnięta.
Ale nie zniknie.
Orzeł będzie nadal latał. I być może właśnie dlatego jedna z powiewających po zakończeniu wojny flag może nadal należeć do niego. Czwarty kraj. Chiny. Dzięki tysiącletniej historii, ogromnej populacji i cichemu, ale potężnemu wzrostowi, kraj ten zawsze był obecny na arenie międzynarodowej. Jednak czasami bycie w centrum uwagi nie wystarcza. Najważniejsze jest, aby móc działać w ukryciu. Czterowiersz, który według wierzeń odnosi się do tego kraju, brzmi następująco. Smok budzi się, jego oddech nie jest ognisty. Unosi się nad piaskami. Nie rzuca pierwszym kamieniem, ale przechodzi nad upadłymi. Jego fundamenty są głębsze niż rzeki, a jego głos ściga się z czasem. Smok, starożytny symbol Chin.
Ale ten smok nizionioniem.
Nie rozpoczyna więc wojny. Nie czyni go to jednak słabym. Wręcz przeciwnie, czyni go znacznie bardziej niebezpiecznym. Ponieważ w nowej erze wojny nie toczą się tylko czołgami. Wojny są teraz niewidoczne. Cyfrowe, cybernetyczne, ekonomiczne. Oznacza to, że kraj można pokonać nie bronią, ale danymi. A Chiny są jednym z największych graczy w tej nowej wojnie. Sztuczna inteligencja, duże zbiory danych, cyfrowa waluta, kontrola cybernetyczna. Smok nie używa już oddechu, tylko algorytmy. Wyrażenie wznosić się nad piaskami pojawiające się w tym czterowierszu może odnosić się do szybkiego rozwoju Chin. Zbudowali miasta na pustynnych terenach. W miejscach, gdzie nie było nic, zbudowali centra produkcyjne mające wpływ na cały świat. Największym atutem Chin nie jest ani położenie geograficzne, ani liczba ludności, ale zdolność planowania.
Podejmują działania z myślą o przyszłości za 100 lat. I jest to strategia nie oparta na wojnie, ale na cierpliwie wypracowanych zwycięstwach. Oddychanie bez ognia, o którym wspomina Nostradamus, oznacza właśnie to.
Cicha sila.
Bezbronny, ale skuteczny postęp. Cicha, ale głęboka presja. Jeśli ten smok się obudzi, nie spali świata, ale zmieni jego kierunek. I właśnie dlatego Chiny mogą być jednym z 5 narodów, które przetrwają. Nie dzięki wojnie, ale dzięki czekaniu, obserwowaniu i podejmowaniu działań w odpowiednim momencie. Ale teraz przyszła pora na największą niewiadomą. Ponieważ piąty kraj nie jest znany na pewno. A teraz doszliśmy do piątego i ostatniego kraju. Ale tym razem nie mamy jasnej nazwy. Kwadry Nostradamusa są jeszcze bardziej tajemnicze. Wzdłuż rzeki, która wciąga gwiazdy, młode kroki idą w rytm melodii. Języki się mieszają, głosy łączą.
Chroni je nie mur, ale przeznaczenie.
Jego siła nie leży w tyranii, ale w nadziei. Zastanów się teraz, która to może być rzeka?
Ganges? Amazonka?
Jedna płynie przez serce Indii, druga niesie duszę Brazylii. Obie rzeki od tysięcy lat żywią cywilizację i utrzymują przy życiu niezliczone rzesze ludzi. I obie są ojczyzną narodów, które zamiast walczyć, wybrały przetrwanie. Jeśli to Indie, w takim razie kraj, o którym mówimy, to miejsce, w którym współistnieją niezliczone języki, religie i kultury.
Ma młoda populację.
Ma głęboką duchową przeszłość i niesamowitą zdolność do harmonii. Kraj, który nawet w czasach kryzysu nie rozpada się, ale przekształca się. Miasta opustoszeją, a ludzkość powróci do prymitywnej samotności, dalekiej od współczesności. Wieża wznosząca się ku niebu, o której wspominał Nostradamus, była kiedyś kojarzona z wydarzeniami z 11 września. Ale być może ta wieża symbolizowała wieże naftowe, drapacze chmur będące symbolem współczesnej cywilizacji, a nawet budowle reprezentujące dominację. I wszystkie te wieże upadną. Po zniszczeniu nie nastąpi wojna, ale pustka. W przepowiedni ten okres opisano następująco. Niebo staje się szare.
Wiatr niesie zapach spalonego błota.
W miastach panuje cisza, a ludzie istnieją pod ziemią jak cienie. Pierwsza zasada nowego porządku – cisza. Te słowa nie opisują sytuacji po wojnie, ale obraz zagłady. Ślady współczesnego życia znikają. Nie ma prądu. Nie ma internetu. Nie ma lekarstw. A może nawet nie ma nadziei. Jest tylko cisza. Ale ta cisza jest równie przerażająca, co głęboka, ponieważ kryje w sobie wybór.
Zacząć od nowa. Czy całkowicie się poddać? 5 krajów pozostanie niezachwianych pośród tej ciszy. Ale co zrobią? Stworzą nowy świat. Czy będą trzymać się pozostałości starego? W tym miejscu zaczyna się najbardziej uderzająca część przepowiedni. Bo przetrwanie to jedno, a stworzenie nowej przyszłości to zupełnie co innego.
Underscore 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 underscore.
Zniszczenie, cisza, straty. Ale to nie koniec. Bo w ostatnich wersach Nostradamusa z ciemności wyłania się melodia. Z 5 odległych krajów rodzi się pieśń. Dźwięk łączący stare z nowym. Niebo oczyszcza się, ziemia mięknie. Tym razem zbierają się nie po to, aby podbijać, ale aby leczyć. Tutaj zasiane zostanie ziarno nowego początku. Może to oznaczać najgłębszą przemianę w historii ludzkości. Świat nie będzie już budowany dla dominacji, ale dla uzdrowienia. Być może wspólnym zadaniem tych 5 narodów nie jest tylko przetrwanie, ale ponowne rozpoczęcie ludzkości. Niezjednoczone narody.
Zjednoczeni ocaleni.
Po raz pierwszy w historii narody będą musiały się zjednoczyć, ponieważ nie będzie już nikogo innego. A ta jedność nie będzie oparta na bogactwie ani na sile. Będzie oparta tylko na jednej prawdzie.
Ocalalism.
I teraz musimy zacząć razem. To koniec ery nowoczesnej. Ale być może prawdziwy początek pojęcia ludzkości.